Like is Good morning, Vietnam. grammy teacher of mine, Camp. This is Minecraft. Yes, Johnny or us Bob. Hi, it's Boston Massachusetts. Yeah. Grammy grammar for <try> Dobrze! Będziemy grali w Minecrafta. Że zobaczymy czy nam się spodoba. Ja pierwszy raz gram w Minecrafta. Uuuu, o Widzę białą ścieżkę. Coś dla mnie. Uuhu. Ale zasuwam członkiem. OJesus! OJesus smario. Boże drogi! Dobrze już. Rozdób z drzewo! Zima, a na Normalny. Kurwiwaliścia, Pięknie. Ej, członek mi się zamienił w pijak drzewa. Transformacja. Transformation? Nie, w Ja chcę do piekła. Już czuję, że nagrałem świata, już czuję, że w nią będę grał do ustranej śmierci. Będę strał, żygał, się stał we własnych mekaliast. Nadal będę nagrywał. Tak mi się podoba. Pozdrawiam wszystkich, którzy mówili, nie, nie nagrywajcie E. to jest tak. Weź to drewno? To drewno? Drewno świerkowe! I na, na tego kwadrata tam. Tutaj? No. I masz deski. Ja? No co dalej! kliknij na te deski, jeszcze raz. No i daj se tu. Gdzie chcesz. No i masz 8 desek. O kurwa! Daj se kwiatka. A potem te deski? No z desek możesz zrobić craftboxa. Crafting. A ja ty się to trzymaj Koniecznym profesjonalistą No Koniecznym profesjonalistą A czy wyglądasz jak jakiś pedofil <hazgeniecznie> Niemiec Zgadzał się z tobą Ale to hmm. jest pedofilem. Pedofil jest właśnie in bunkach Ja? Bob? What you doing out there? Daj e Co mi proponujesz, kolego? Te deski, nie? Tydeski, te deski, te? No. I mam je łączyć dziś no. świerkiem? <grym> <grym> dwa mi świerkowe. Nie, nie. Ehm, prawym na te cztery kwadraty rozłóż. Tutaj Raz, powiadasz? No. 3, trzy, cztery. No i masz crafting boxa. Połóż to. Tak. I weź teraz tamto. Co? No. U. I daj sobie to na dół. Tam na ten... Tutaj to. powiadasz? No. U. I teraz naj... Y, tym no. Tym kółeczkiem. Takim kółeczkiem? No. A tym dobrze. <grym> to, to jest... Heni kontynuujemy naszą przygodę. Czuszeczkę się zepsuła, ale już jest dobrze. To jest jedna płotność, która zbiera kwiatki przez rozporządzenie na kawałki. Mm. Dobra! Co? Weź tym, no, weź na Rollcom, No. Jeszcze na plaży. I daj prawym. No, dalej. No. I teraz tak, połóż dwie deski tak JEZUS MARIA JAKIE TO JEST SKOMPLIKOWANE NIE Pytu. TU nie tylko nie NIE TAK JEZUS, Jezus MARIA BOŻE BOŻE JUŻ ZBIERAM Jak? No Kurwa Jak stoi To już poszedł? O, i masz cztery patyczki. Ja pierdolę Mogę tu? No I U? teraz tak, czekaj, z tych czterech patyczków Kurwa Daj tak samo jak... Nie, nie Daj na środek. tak. Tu i na dół jeden. No. <grywa> nie, nie, brak nic... Nie. <grywa> nie, masz na siekierę ani na nic. Musisz rozdupczyć... JASUS! Z... No już to masz. Chłopatek się na coś Zostaw to. Hmm. Hmm. Albo rozwal to, no rozwal. Mdziesz Rozdupsta. Trzymaj to. Hmm. Ależ emocje. Dobra. Lubisz <grywa> to Wow, gdzieś piekło. Zostawcie, kurwa. Niko idzie do piekła. To jest w no, koc... no, ty jesteś w dupie. No. Nie, no zostaw. Przejebałeś sobie. Płyń! Kurwa, spadłam! Ha, bo ja pod wodę wpadłem.

to jest nie jest nie jest Oj, zrobi łóżko. Musimy trzypnąć, panie Zabiję się ta gra jest, kurwa tak straszna. Masz expo. Kaczuszka! Skóra! kura, skąd kury na wyspie. Stój suko! Masz siedząco. Zobaczyłem fan. Co to tam jest? Ta jaskinia. O kurwa, bo zbiłeś. Nie przeklinać. Nie przeklinać. A! Jezus Maria! Co to jest? Co to jest? GKS! Jezus! Wydostańcie mnie stąd! Kurwa, ja już będę grzeczny! Przysięgam! Już nie chcę! Już nie chcę! Boże! Boże! Boże. Jezu! No Jezus. Do wody. Co ci to da? Nic! Łucznik, kurwa. Łucznik to jest firma robiąca broń. Łucznik. Sztuczanki. Nie podoba wam się filmik? Co? Nie się bardziej podoba. O, dyni. Szara owca. Zabij owcze. To są dynie, powiadasz? Ja nie chcę żyć w takim świecie. Szybko No, mój, masz na łóżku. Linia. No trzy, no, nie, dwa Oprócz mnie. <grym> nie wróć ziemię. Nie już nie chcę kopać pod ziemię. Już mi się odiek ciało! Mikołaj, znajdź jakieś drzewko! Co to było? Owca. Jako owca. To było jakieś Skąd tu się bierze Helta? Podstawowe pytanie. I gdzie są minigany? Helta <grym grym grym> się bierze musisz coś jeść. Musisz jeść. Mogę jeść ziemię. Nie. Trawę I, I. owce? Widzisz masz kurczaka. To, coś, nie mam wczoraj wziąć, tak? <grym> nie. Czy może tak? Może mogę go skonstruować? Kliknij na to. Na, na, do tego paska, daj tego? No, kliknij. Ale nie ma miejsca. Ale dobra, kliknij i teraz te deski daj tutaj. Nie, tu będzie. Kularek wziął widać. I prawy. Um. Musisz mieć. Um. Y nie przybyło. Zapełnione chyba Nie przybyło mi kulta, ale znowu tak. za to macham... Ehm. Jak to? Przybyło ci kurczaczki? Przyrodzeniem mam. Tak, ale... No, życie może dopiero wrócić jak ten... Życie, życie, jaśno Ten świat taki wielki... Dobra, idź na tam, na drzewka. Czuję się ważny. Czerwone maki na Monte No, Dobrze, nie będziemy Kwiatki, kwiat... kwiatki, kwiatki. Aha. Nie, to są nasionka. Aha. Na zborze. To są nasionka. Na zboże. Na zboże. No, Trawy wyleciały. Trawy. Masz dupy. Dupy. Na Mogę putasem? Wszystkim. Znaczy, teraz już. Patykiem. Dobra. Ehm, pr... Osiągnięcie. Zbieranie drewna. Yes! dalej. E? Y, na to drewno? To. to ja. No tam do tego kwadratika i zbierz. Jeszcze raz. Dobra. Y, teraz na, na tą skrzynkę, co miałeś? Chyba, że oddalam Czekaj, no daj na tą skrzynkę. Czekaj, mam wrzwódź. Prawym Przepraszam Przepraszam Nie kr... No. I teraz tak Te patyki tak jak mówiłem Te patyki? No Tak jakby ten Nie Taki jakby był ten No ale po środku Tak tutaj Niżej No tu I Taki ten kurwa, nie? No tu taki. Mhm. No. I teraz weź te drewno Te drewno, te Te drewno Tak To jest ziemia To jest Bo Was konie no. mam wiedzieć co no, to tak. jest? To jest drewno, no I to? I teraz tak Tutaj? No Jezus Co? No i weź masz kilo i teraz jeszcze raz nie weź jeszcze raz jednego patyka połóż na samym dole tak po środku weź no weź te cztery drewna nie to jest dynia to no i teraz tak no, I jeszcze jedno stało masz czy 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 to jest, jest, ruszko, to jest jednak. Dobra, zrób saluszko. To zrób jednak, myślisz, jest jednak. Jest ciemno! Eee, ale pała! Ja chcę płynąć w czarne słońca. Dobra, ale użyj. No i zachodzi dziwnie szybko. Dobra, co mam robić? E. Nie, ale musisz jest... się wrócić tam do tej skrzynki. Jest już moja krzynka. Nie, Nie co ja Szybko! Teraz tak. Daj te... Nie! Podejdź kurwa, no... jakbyście się umieli normalnie jak ludzie wypowiadać to yeah, bym no wiedział a, co mam robić. Prawym, no e, w, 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 Jeszcze raz E prawym na tą strzynkę. I teraz trzy deski na samym dole. Deski, kurwa, deski, deski gimbowe. No. I tu masz trzecią. I teraz trzy wełny wyżej. Wełnia, wełnia. Raz, dobra. Masz Ja kurs. umiem liczyć do cech. Chodź. Nie! Chod Daj sobie jeszcze niżej. A się co? dziurę w ziemi albo najlepiej. Nie, ja na tą kukiem na to. Szybko! Jezus! Nie dzij się, kurwa! Bo zginiesz! Sam do nas zginiesz! I prawym! No nie na prawym! No, i prawym jeszcze raz. Czekaj. Oj. I teraz nie zgina k w Nie. Ta gra to jest chujnia. No. Przeżyłeś pierwszą noc. Gratulacje. No, dobra! Co dalej chcesz robić? Nacznę dalać Kurwa. Milczenie owiec za ratownicą. Robię to co zawsze. idę na wstrząs. Niech tam nie. Tym bieganiem to jest kurwa jakiś. To mi biega. A wycieś, no, no bo kurczaczków już nie ma Jezus Maria! Możesz się najeść! Nie można zjeść owcy? Nie! Ta gra to gówno! Znaleźć... Beżoza! Przepraszam Kilowem, Kilo, Kilo, no prawie. To Minecraft, a nie Swordcraft Dobra, idź! Nie poganiej mnie, ja gram Dobra, ale musisz znaleźć te... Co mam znaleźć? Weź kilofem rozwal kamień. Taki kamień? No tam są te kamienie. Kamień! Ooo, mm -hmm. giniesz. Dlaczego? No bo już nie masz życia. Nie. Nie. Taka Ja jest, nie mogę zjeść kamieniu? Nie. nie. No ale czemu ja nie mogę zjeść owce? Zabije cię z ostatnich obróbków, to jest absolutnie dole dla mnie, szatanie. A, to czyli na to wychodzi, że jak będziesz miał serduszka, to wyjedziesz. Rozpierdalać piach? Przesunie. Szukaj kury, nie y wiem. Kury... Nie idź tam, bo zginiesz na pewno. To... Nie wypalaj. Szukaj S kur. Panczusie. Do... Świnie. Się?

I na napewniłeś, i zaraz ci się życie od regeneruje. Widzisz? Regeneruje się. Regeneration of A to jeszcze zabij tą świnę jedną. Cię zabije zabiję własnym chujem! Mieć się skończy. się To jest geniusz technologiczny! Nie, nie patrz na mnie takim złokiem! Nigdy więcej... Nie! U, u, nie. nie. Bardzo lubię. <laughs> bardzo lubię wygląda. Czemu nie mogę tego? No, bo już masz zapełnione. Jezus, Maria! Teraz, teraz już się życie ja regeneruje. Że... Halo? Idzie anybody out there? Dobra, idź. Świetnie się bawię. Chuj Czuję murek. Och nie, ale mnie oślepia. HDR. Co Nie lubię wodz. Dobra, idź i poszukaj jakiegoś miejsca, gdzie są jakieś kamienie. Szczony, yeah. roki. O! Oh. Uuu, a lot of kamienie. No. Mm. I to jest mining. Mining, jestem. I'm a ma We are working in the mines. A right, teraz E, e może? Co? Ja, Zapomniałeś wziąć tamtej skrzynki. I łóżka. Dobra, to jest. wasze skrzynki, wasze. Rozwalnij jeszcze z jedno drzewo. Co to jest? Tylko co się tu działo? Co to? Owca. Rozważyłem. Co to jest z tym drzewem? Mmm. Aha, nie mam mięsa. Dobrze. Może mięsem będę bił? To są bardzo ostre. The power of meat to są wampiry w moim śclociu słonecznym. Dzień dobry. Dzień Pierdalaj ziemię. No i te nie drówno. pamiętam, co to było. Drive okay. no dimbowit! To... Wszędzie? No, nie, dymby. jedno jedno ma tak. No już i dwa razy. Deszki. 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 No jeszcze raz. i jeszcze raz. Jeszcze tą drozę. Kaj może brzozę? I wyrzę. Dróżda. I też. Deszki, drożda. Dobra. Y, to teraz. Nie. Weź to któreś to drewno, no. Nie, no, tak. to. no i teraz rozstaw jeszcze raz tak jak wcześniej. No i weź sobie to. No, crafting book. No, kolejne osiągnięcie. Możemy śnić czwój. Teraz z tych dwóch z tych desek zrób sobie te Dzień, robione, zrób patyki. Na co Czy jak to było kurwa, a nie. No długo. dwa do góry, no. Długo masz patyki, weź sobie. I teraz patyki baty, też tak samo. Tak. I, i weź kamień. O, już to na Tu? To jest drugi. No dobra. No i co? Daj, tutaj na drugiej kratce. No, tutaj? Tak, to. I tutaj? Nie, głużej, tak. I jeszcze na środku. Na środku. I masz siekierę. Siekierę. Kamień. No. To i jeszcze raz sobie teraz ułóż te patyki i zrób sobie kilo z tego. Albo mieć. Kilo powiem. Jeszcze było czak, nie? No. I... No to jeszcze ci... I to było drzewo, nie? Y... Kamień. Możesz sobie to zdać. to miał kamień? nie? No. O, no to jeszcze ho. ci na miecz. Ohoho! ho! w tak kamień. No. Jeszcze daj na samym dole, na środku jeden patyk. No. I dwa kamienie. Kurde, gubię, gubię się. Oho! Oh, ho Proszę bardzo! I teraz sobie, nie wiem, no, schowaj te... Jestem, Ania, to, że Wsią... rozumiem, tak. Tu się mi tu. To tu I... I to tu Kurwa. Podbijam światy. I teraz weź siekierą rozwal z jedną drzewką. U, jak szybko. Nie no musisz stać. jest już podejrzane. Balala. Balala. Ba, Dobra. To by tu można Nie bądź Co wyłączyć? A w ciebie kurwa wyłączyłem polzewiska świniu Eee, tam na prawo są krowy. Weź sobie miecz i wybiję je wszystko Może będziesz miał dostanieć z nich. Ale Może dostanieć z nich skórę i... Kura Aż jak ją wziął od tyłu wątroba flakin lekko Ale oto w kokainie. No i 2-3. To do Tak na to laszba. Ojoj! O, słuchajmy. O, rozwal te. Zejść tam gdzieś trochę. Halo? Poliow? I rozwal te. To? Tak. To jest. To jest żelazo. Jak wytopisz to, jak to stopisz to, wyjdziesz na żelazo. Jak to nie poniżej żelazo? Kochkę. No... Nie... Yeah. Jeszcze się weź, nic na górę. hello no dobrze, nie. Na tam... To jeden to jest level? No. Dobrze. Co, co byś chciał? Um, nie wiem... Halo? Jest, jest ta skrzynka? Nie żdążę, nie znajdę jej, nie chuj. Na to mogę zabić to. Dobra, robimy masowy opierdoling Co Co ona robi? To jest skóra, ale nie pływają Pau! Halo? No właśnie, tak się dobrze, to No dobra, jak chcesz Sprytnie, wejdziemy kurwa, and klia. Ten nos idzie do tego I teraz, I intryga. Nie, nie, nie. Tylko, że masz w oczach, by sobie zgodnie opatrywać. Coraz ciemniej. W życiu. Nie widzę dla siebie przyszłości. Nie się Iż brauchę No niestety musisz sobie zrobić takie schody. No będę nie, na No nie, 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 widać. widać. No to nie, No jak nie, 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 a nie, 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 masz nie, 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 to jest większa jasność. gry można. Prójójój robi jedziemy słodki. Hmm. co to było? Uh, Tu! Folcznik. Fatycznie. Z miecza! Dla kurwiek, doja! <ścoughs> Rozwal to! Czekaj! Charge! Kurwa jeszcze raz! Łocznik! Pocznik! się, no ja. Pięknie. O, creeper! Chodźcie, kurwa. <grym> nie zmienia faktu, że jest dalej ciemno jak w odbycie! Ej, tam coś jest. Kurwa, chyba coś jest. <grym> ja nie widzę. To mogę... Mogę ci zrobić już, bo jaśniej. co... Twoje co mnie się robi? Ej, tam coś jest! Jezus! Glens over light! O! Porchywa, <Było>. Aha, <skrywa> pające gdzie <się> zajęto. <skrywa> I to by, proszę Państwa, było na tyle naszej przygody. Przynajmniej mojej z Minecraftem. Bardzo mi się podobało. Albo nie. Bardzo fajnie było. Na pewno do tej produkcji wrócimy. Bardzo no. fajnie było. Do widzenia, miłość, pożegnaj się przynajmniej.